Wyjątkowa oferta zasługuje na podwójne wsparcie.
dwieście siedemdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni domu, tysiąc trzysta metrów kwadratowych powierzchni działki, brak jakichkolwiek sąsiadów i sto procent natury. Zapraszam. Sercem tego domu jest ten przestronny salon połączony razem z jadalnią. Spójrzcie na te piękne belki, to unikatowe drewno zostało sprowadzone z U S A.
To idealne miejsce do życia. Ogrzewanie podłogowe zwiększa komfort tego miejsca, a cieplutki kominek uprzyjemnia wieczory.
Kuchnia jest w pełni wyposażona i gotowa do działania.
Wszystko wyposażone w wysokim standardzie.
Dom jest inteligentny i bezpieczny. Mamy tutaj pełną klimatyzację, system alarmowy oraz zaplecze gospodarcze.
Czyli wszystko, czego potrzebujesz do komfortowego życia.
Część prywatna to aż trzy ustawne sypialnie i dwie piękne łazienki.
Każdy domownik znajdzie tu ciszę i komfort, a widok z okien tylko las.
To kompletna i gotowa do wejścia posiadłość w strefie Natura dwa tysiące.
To oferta premium, dostępna tylko u nas na wyłączność. Zadzwoń i umów się na prezentację.